Jeżeli oglądacie to w weekend jeszcze, to że weekend wam i że wszystko u was dobrze. Poczekamy sobie może na coś, bo nasz kochany system YouTube'a czasami nie daje za wygraną i dołącza osóbki dopiero później. Jakby ktoś się pytał, gdzie jestem, jestem w mojej hali, będę przygotowywać wszystko na trening z Anetką, który będę miała jakoś za godzinkę. Hejka, hejeczka, o już widzę, że mamy tutaj osóbki. Postanowiłam dzisiaj zrobić wam live'a, bo na Instagramie robię praktycznie codziennie, albo dwa razy dziennie, albo po prostu często, często tam faktycznie robię te live'iki, więc opłaca się tam być i mnie obserwować. Aczkolwiek, co wam mogę powiedzieć, szukam głośnika, którego za żadne skarby świata nie umiem znaleźć. Jestem trochę oburzona, ale co będzie robić? Ja z Anetką będę miała trening, więc zaraz was postawię i po prostu porozkładam sobie przeszkódki i zobaczę, czy wszystko tu jest git. Jak najbardziej mogę. Kto jest koniarą? Ja jestem koniarą. Moi drodzy, nie umiem znaleźć głośnika, prawdopodobnie jest gdzieś w domu, więc po prostu was układać, ale to tak, żebyście cokolwiek widzieli. Teraz nie było słychać, bo ja muszę... Słychać? O. Kurde. A teraz? Powiedzcie, czy teraz normalnie już słychać, czy nie? Słychać, dobra. Teraz tak, dobra. To powinno być git. Aczkolwiek wezmę was bliżej i będę was przekładać po prostu razem z przeszkodami. Okej. O czym wy nie wiecie, o czym wiedzą widzowie z Instagrama? Na pewno o tym, że... Chociaż nie, w sumie wam tu już mówiłam, że kupiłam sobie, a bardziej zamówiłam konia od Mesteny. Jestem ciekawa, kiedy go zrobi, ale może nie będę wam zdradzać jakby szczegółów. To się dowiecie wszystko w filmie o nim. Jeżeli kiedyś taki powstanie. I czekajcie, ja tu muszę sprawdzić, czy mi ta odległość pasuje. Nie. Dalej. Kiedyś miałam w ogóle całą taką rozpiskę, ile fulii, na jaką przeszkodę, na jaką wysokość, na jakie tempo, ale ją gdzieś zgubiłam, więc super.
Dobra, powinno być git. Dobra, muszę teraz zobaczyć, po której linii to idzie. Okej. Dobra, czekajcie, bo ja mam tu takie niepoparowane trochę przeszkody. I one są dość niewygodne w użytkowaniu. Ale co wam jeszcze mogę powiedzieć? No, zamówiłam mesterka. Będzie głosowanie na jego imię właśnie trwa na Instagramie, więc nie będę wam wstawiać jakby tutaj, bo jeżeli inne imię wygra na Instagramie, to po prostu będzie to trochę niesprawiedliwe, bo tu inne, tu inne i weź tu później człowieku się później jakoś to rozwiąż, więc może tak dla zabawy po prostu wstawię wam taką ankietkę. Aczkolwiek właśnie nie obiecuję, bo to się dzieje i tu, i tam, więc no. Tu wstawimy takie, o, może niższe, to 10, 20, 30, 40, 50. To jest 50 centymetrów. Dobra, to muszę przybliżyć. Okej, dobra. Lecę tylko sprawdzić, czy to mi pasuje. Trochę dalej, ale ogólnie jest git. Ogólnie jest git. Okej. Teraz jest spoko. A czemu niby? Jakby profilowe jest ładne, osoba nic mi nie zrobiła, to czemu? Czemu miałabym decydować o swoim profilowym tylko dlatego, że ktoś ma z tą osobą nieprzyjemne przeżycia? A bardziej tak zakładam, no bo w sumie ja o niczym takim nie słyszałam, ale ogólnie muszę lecieć. Obraz jest niewyraźnie. No możliwe, bo mam tu dość słabe światło jak na razie. Nie, nie będę pozdrawiać. W sensie <laughs> chętnie bym was wszystkich popozdrawiała, ale naprawdę nie mam na tyle tych, nie mam na tyle czasu, a poza tym nie chcę, żeby ktoś się czuł jakoś inaczej. Dobra, lecimy po drągi tylko, moi drodzy. Ładne profilowe, dziękuję bardzo. Od kapitana.
Jakby ktoś się pytał, czemu mam drągi w domu, ponieważ zrobiłam sobie halówkę tutaj w pokoju i mam tu trzy swoje drągi. Więc lecimy. Gdzie Kalwin? U Anetki. No sorry, ale ohydne. Dobrze, jak ci się nie podoba, to spoko, każdy ma prawo mieć własną opinię. Gdy mi się podoba, dostałam je od kapitana. To tak ładne, że postanowiłam. Cały czas mi wyłącza internet. Włożyć drąg, drąg, okser. I okser później. Czyli byłoby tutaj o sobie kładę. Tutaj o sobie kładę. Was muszę przesunąć zaraz. Już wam pokazuję. Czemu nie ma Kalwinka? Bo Kalwinek jest u Anetki. Bo tak zdecydowaliśmy. W sensie wy i ja. Więc no, a Rolek jest sprzedany. Ale szczerze, muszę wam powiedzieć, że bardzo nie lubię tego, jakby pisząc się na działanie w internecie, ja wiedziałam o tym, że wy się będziecie do tych koni jak najbardziej przywiązywać. Że jak będę jakiegoś sprzedawać, to będą po prostu jakieś dramy, że będzie wam przykro. Ale szczerze, gdzieś musi być ta granica, gdzie ja muszę zacząć myśleć o swoim rozwoju. Bo nikt za mnie jeździć nie będzie, nikt za mnie rozwijać się nie będzie. Więc czemu ja z powodu tego, że wy się przywiązujecie do jakiegoś konia, czemu ja mam rezygnować z tego, z po prostu frajdy z jazdy? Bo miałam tak, że miałam dużo koni i żaden po prostu mi nie pasował, ale wy je bardzo lubiliście. I przez to miałam wypalenie artystyczne i nie chciało mi się jeździć. W ogóle miałam zwątpienie w sens. Miałam już odejść. Zrobiłam sobie przerwę. Po czym kupiłam sobie konia, który naprawdę pokazał mi, że mogę czerpać z tego przyjemność i jest ze mną do teraz, z przerwą, bo to była Wolverina.
Więc stwierdziłam, że jeżeli chcę, po prostu czuję, że sprzedaż jakiegoś konia da mi możliwość kupienia innego, z którym będę mogła się lepiej rozwijać, to po prostu sprzedam tego konia, bo to jest moja decyzja, co z nim robię. To jest mój koń. A poza tym może służyć komuś innemu, skoro na przykład Arrow u mnie był w chwileczkę i po prostu czułam, że nie będę na nim jeździć tak często. No to po prostu go sprzedałam. Trafił do super osóbki, którą poniekąd znam i bardzo dobrze mu tam, jakby krzywda mu się nie dzieje. Dobra, sprawdzę tylko, czy pasują mi odległości. Nie, tam jest coś źle z drągiem. Teraz jest dobrze. Czyli tu będzie po prostu jeden drąg sobie leżał. Dobra. Dobra. Już tam do was podejdę. <clears throat> Nie sprzedaję mojego chychy firmowego, bo wolę niefirmowe. No, tak też naprawdę ludzie możecie mieć jednego konia przez całą karierę. Git. Możecie mieć 13 koni, na których nie jeździcie. To będzie git. Możecie mieć 3 konie, na które po prostu tyracie. To będzie git. Możecie mieć cały czas nowego konia, codziennie dosłownie sobie kupować konia i później go sprzedawać, to będzie git. Możecie mieć 2 konie, które będziecie po prostu oddawać w dzierżawę cały czas, to będzie git. Wszystko jest dla ludzi i po prostu miejmy trochę wyrozumiałości i szanujmy decyzje innych, bo to jest naprawdę, albo nie wiecie, co się dzieje w sytuacji takiej osoby. Nie wiecie, czy nie wiem, nie ma jakichś problemów finansowych, nie wiecie, czy ten koń się po prostu nie znudził, nie wiecie, czy jest za mały, za ciężki, za duży, nie wiem, maść nie ta, bo ja na przykład sprzedałam Walwerinę, Boże, wymieniłam Walwerinę też dlatego, że była siwa. No teraz jest Ona właśnie nie zmieniła i dalej jest u mnie, ale to był jeden z takich powodów, dla których nie chciałam jej kupić. Plus otarłam się o kilka naprawdę fajnych koni, ale przez to, że były siwe, to ich po prostu nie kupowałam. Nie wiecie, czy po prostu, nie wiem, na przykład głupia pozycja ucha jakiejś osobie nie pasuje, albo nie wiem, po prostu ma jakiś dziwny wyraz pyska dla tej osoby i dlatego ją sprzeda. Może jej się po prostu nie podobać, może jej po prostu się źle kojarzyć, bo ja na przykład teraz nie kupiłabym chymiaka, ale ze względów prywatnych, z pewnego powodu, który ja prywatnie jakby mam, nie mogę mówić tego jakby w internecie, ale chymiak to było moje marzenie. Jak ktoś nie wie, co to chymiak, to jest koń od Chymy i Lewa Hevonen. I bardzo chciałam, jakby nic się nie zmieniło, te konie dalej mi się podobają, ale przez to, jakie ja mam przeżycie z pewnym gronem odbiorców związanym z tą hodowlą, to po prostu nie chcę już mieć tych chymiaków, bo mi się bardzo źle kojarzą. Można mieć źrebaka po kilenku? Nie. Tak teraz stwierdziłam, że nie będę dawać moich koni, które nie są mojego autorstwa, żeby były ojcami czy matkami innych, poza końmi jakby z tej samej hodowli, że na przykład jakbym kupiła sobie drugiego wysiaka i byłby dużo młodszy od Kilena, no to mógłby zostać ojcem albo czy tam synem, ale tak to nie. Mega cię lubię. <laughs> Dziękuję bardzo. Masz źrebaka? Nie, aczkolwiek teraz trzy źrebaczki szyję dla was. Ci, co są na Instagramie, to wiedzą. Trzy źrebaczki teraz się dla was szyją. W sensie takie kucyczko źrebaczki, bo to są takie po prostu mniejsze kucyki. Jak tam samopoczucie? Mam być szczera czy dyplomatyczna? Bo jak szczera, to źle, jak dyplomatyczna, to nie jest najgorzej. Dobra, bo ja się rozgadałam, a ja tu muszę robić. Już wam pokażę. Mówiłam, że ma na 99% dożywocia, po czym zmieniłam zdanie i go sprzedałam. Czy ktoś ma z tym problem? Git. Wiecie co? Ja sobie dołożę jeszcze tutaj do tych drągów pojedynczych. Jakbym sobie chciała to podnieść, to po prostu dołożę sobie tutaj Albo tutaj, albo tutaj. Dobra. Git. W ogóle fun fact, po mojej hali dalej walają się numerki przeszkód z Shelbyka. Dobra, cyk, pyk. Więc to sobie tu leży. I myślę, że to by było na tyle z live'a, kochani. Aczkolwiek czekajcie, bo ja zapomniałam, gdzie ten telefon przełożyłam. Głupie. W sensie ja sobie tu jeszcze drążki poukładam. Będzie zapis. Oczywiście, że będzie zapis, bo poruszam bardzo ważne temaciki, które przydadzą się... Przydałoby się sprostować paru osobom, które mają coś do tego, że sprzedaję tyle koni i że mają taki, a nie inny los. Jak cię zobaczyłam na YouTube, to mówię, to ona, no. Kilen czy Walwerina? Szczerze Walwerina, ale dlatego, że jest troszeczkę wygodniejsza od Kilena. Przy czym jest fajniejsza w uje, co dla mnie jest jakby bardzo na plus. Plus spoko mi się nawet z nią skacze. W sensie jest wygodna bardzo z tego punktu GoPro. A nie ukrywam, takie konie ja doceniam naprawdę. Bo jednak no jeżdżąc na tym koniu, jednak widzisz go z takiej perspektywy, a nie innej. Więc to jest bardzo na plus. Masz jeszcze Reżiego? Nie, nie mam. Reżi jest u kht Milo. Można sobie obczaić, bo on ma naprawdę bardzo fajny domeczek. kht Milo jest tylko na Instagramie. Właśnie też fajne jest to, że możecie kojarzyć może Kajet, Olaksję i te. I kht Kali i parę innych osób. I szczerze mówiąc, ja je znam tak trochę bardziej, w sensie pisałam z nimi. I więc na Instagramie dużo łatwiej jest jakby wejść w świat hobby horsingu, dowiedzieć się bardzo dużo. Bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, o jakichś hodowlach, w ogóle na Instagramie mega łatwo kupić konia, naprawdę. Więc Szukanie po OLX-ach ma sens. Nie mówię, że nie ma. Ale jeżeli macie Instagrama, to wygraliście życie i możecie znaleźć dużo, dużo fajnych hodowli. Na przykład ja kupiłam na Instagramie Walwerinę, kupiłam Kilena, kupiłam w sumie większość moich koni. Wymieniłam Kalwina. Więc no, Amis ma dalej gąsza, to tak. Jezu. Dźwiganie tych belek to jest jakaś masakra. Jaką hodowlę lubisz najbardziej? Pod względem estetyki chymy i wesiaki i mesteniaki. Kiedyś ja pamiętam, jeszcze w Hawicie, czyli stosunkowo niedawno, jak jeszcze nie miałam Instagrama, czy tam miałam, ale takiego nierozwiniętego totalnie, to mi się mesteniaki tak nie podobały, po prostu żygałam na ich widok, po prostu, w sensie tak, no wiecie, w tym, że po prostu bardzo, bardzo ich nie lubiłam, po prostu jak można mieć mesteniaka, one są takie brzydkie i parszywe, a te oczy to dopiero w ogóle masakra i nie wiem, kto je kupuje, ja bym go nawet za darmo nie przyjęła i takie tam. A teraz szczerze zamówiłam sobie sama mesteniaka, bo mi się tak super ta hodowla spodobała. Wiem, że jak on przyjdzie, to się będzie nie podobał większości osób, bo ma bardzo specyficzny projekt, który jest bardzo blisko mojego serduszka, ale ma też ślepe oczko. Ogólnie on ma dużo takich rzeczy, które są związane, takich, że patrzysz sobie na tego konia, jakby ty nic nie widzisz, ale ja swoimi oczami widzę dużo związanego z moim życiem jakby. Więc tak. Co to za hodowla? Od Mesteny. Mestena. Mesteniaki. Jezu, ja się boję, ile tu jest robali w tych belkach. Ja wam zaraz pokażę te belki. No. Ale ogólnie dla osób, które nie wiedzą, jak będzie wyglądał ten koń, to będzie to kasztanek Na chwileczkę, ja sobie postawię tylko beleczkę na prosto. Będzie to kasztanek z taką dużą, poszarpaną latarnią. Na lewym oczku będzie miał lewe ślepe oczko, które będzie rozcięte taką odmianką w kształcie właśnie nacięcia. Prawe będzie brązowo-zielone. Co wam jeszcze o nim mogę powiedzieć? Będzie miał uszy do tyłu, szablon ujeżdżeniowy, irokeza, gęstą grzywkę z białym pasemkiem. Co jeszcze o nim mogę powiedzieć? Będzie od Mesteny. Będzie miał białą końcówkę łóżka i dużą, poszarpaną łatę na klacie. No w sumie tyle, co mogę o nim powiedzieć, bo co więcej. Kiedy przyjdzie ten kasztanek? Kasztanek jeszcze musi być w ogóle ukończony, żeby mógł przyjść, ale Mestena w jednym z maili napisała mi, że ma parę zamówień przed moim, więc mogę sobie trochę poczekać, nawet do 2 miesięcy. Więc jakby mi się z nim nie spieszy, nie mam w ogóle z tym problemu, no bo jednak ktoś, kto robi zamówienia, no to ma ich jednak dużo. I ten projekt, umówmy się, moi drodzy, jest najtrudniejszym, jaki Mestena wykona, więc nie dziwię się, że może jej to tyle zająć. Plus jak ma jeszcze jakieś inne projekty, no to jakby jest to, ludzie, zrozumiałe. Więc na niego myślę sobie jeszcze trochę poczekamy. Aczkolwiek pokażę wam teraz, jak wygląda. O, tam mamy, przejdziemy sobie na przód. Powiedzcie, czy widzicie dobrze teraz, bo ja nie widzę tego telefonu. Tu jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest taka stacjonata, drąg, później taka stacjonata podwójny ten, później drążek, okserek i drążek. Widać dobrze? Drąg, później okser, drąg, stacjonata, drąg, stacjonata. I to wszystko obudowane belkami, więc pa pa!